Ten produkt obniża Twoją odporność. Stop! Codziennie możesz go spożywać, nawet nie wiedząc, że działa jak cichy zabójca Twojego układu odpornościowego. Myślisz, że chorujesz, bo masz pecha? Że to wirusy, geny albo przypadek. Błąd. Większość ludzi sama niszczy swoją odporność. Na talerzu, dzień po dniu. Jest jeden produkt, który stał się podstawą współczesnej diety i jednocześnie największym zagrożeniem Twojego zdrowia. Wmawiają Ci, że jest nieszkodliwy, że to najzdrowsza alternatywa. Ale to jedno z największych kłamstw dietetyki. Jeśli go nie wyeliminujesz, Twoje ciało nigdy nie będzie działać na pełnych obrotach. Nigdy. Obejrzyj do końca, bo jeśli jesz ten produkt, możesz nawet nie wiedzieć, jak bardzo cię osłabia. Mówię o olejach roślinnych. Przemysłowych, tanich, toksycznych. Olej słonecznikowy, rzepakowy, sojowy, kukurydziany są wszędzie. W sosach, w pieczywie, w fast foodach, w gotowych daniach i nawet w produktach z etykietą fit. One nie są naturalne. One nie są zdrowe. One są zapalnikiem, dosłownie zapalnikiem przewlekłych stanów zapalnych w Twoim ciele. Zwiększają poziom omega-6 do poziomów, z którymi ludzki organizm nigdy nie miał do czynienia. Twój układ odpornościowy zamiast Cię chronić, cały czas walczy z wewnętrznym pożarem. Skutki? Przeziębienia, zmęczenie, mgła mózgowa, bóle stawów, spadek testosteronu, problemy skórne, przewlekłe choroby i zero siły do działania. Olej roślinny nie daje energii, nie wspiera regeneracji, nie wzmacnia odporności. Wręcz przeciwnie, uszkadza błony komórkowe, zaburza hormony, podnosi stres oksydacyjny i przyspiesza starzenie. A ty myślisz, że jesteś zmęczony życiem? Nie. Jesteś zmęczony tym, co wkładasz do ust. To nie twój wiek, to nie geny, to nie pech, to dieta. I czas to przerwać. Jeśli chcesz się odbudować, musisz zacząć od fundamentu i wyrzucić z życia to, co cię niszczy. Zamiast olejów roślinnych wróć do tłuszczy, które naprawdę karmią człowieka. Smalec, masło, łój, jaja, tłuste mięso. Tłuszcze zwierzęce to naturalne paliwo twojego układu odpornościowego. Tak jadali nasi przodkowie, silni, odporni, niepokonani. I tak powinieneś jeść ty, jeśli chcesz odzyskać siłę. Ale samą zmianą jedzenia nie załatwisz wszystkiego. Potrzebujesz strategii, potrzebujesz przewodnika. Kogoś, kto poprowadzi cię krok po kroku i pokaże ci, jak odbudować nie tylko ciało, ale też głowę.
Dlatego jeśli jesteś gotowy, zapraszam Cię na mój mentoring. Projekt Sukces. Przeanalizujemy Twoją dietę, nawyki, styl życia. Pokażę Ci, co naprawdę Ci szkodzi i jak to odwrócić. Zbudujemy odporność, której nic nie ruszy. Ani wirusy, ani stres, ani toksyczne jedzenie. Kliknij link w opisie i zapisz się na konsultację. Ale ostrzegam, to nie jest mentoring dla miękkich ludzi. To program dla tych, którzy mają odwagę wyrwać się z Matrixa i odzyskać władzę nad swoim ciałem. Jeśli jesteś gotowy, napisz w komentarzu wchodzę w to. Pokaż, że jesteś jednym z tych, którzy wybierają siłę, a nie kompromisy.